Psst! Jesteście gotowi na szczyptę nauki?
Cześć, jestem Bianca.
Ja jestem Dorota.
Ja jestem Łukasz.
A to Erlenka.
Razem jesteśmy
Razem jesteśmy
Strefą
Strefą 13.
Strefą!
13!
Hej, młodzi naukowcy!
Witajcie na naszym niesamowitym kanale pełnym fascynujących eksperymentów. Dziś zanurzymy się w świat magii nauki, gdzie każdy dzień to nowe odkrycia i niesamowite przygody.
Zobaczycie razem z nami, jak nauka potrafi być zabawna i ekscytująca. Przygotujcie się na fantastyczne eksperymenty i mnóstwo śmiechu.
Mnóstwo śmiechu!
Dokładnie, w każdym odcinku zabierzemy Was w ciekawe miejsca, które bawią pasją do nauki.
Gotowi?
No to zaczynamy!
Hej, młodzi naukowcy! Jeśli tak jak my nie możecie się doczekać pierwszego odcinka, to subskrybujcie nasz kanał, a już niebawem przeniesiemy się do świata gęstości. Cześć!